Cześć kochani, witajcie na siedlisku Marcinówka. Jak widzicie, mamy piękną pogodę, słońce świeci i chociaż jest już przełom lutego i marca i do wiosny w zasadzie jeszcze miesiąc, no to tak naprawdę czuć ją już w powietrzu. A to zapowiada, że ten odcinek będzie naprawdę wspaniały. Przekonajcie się, oglądajcie do końca. Kochani, tak jak mówiłem, pogoda naprawdę dopisuje. Jest wspaniale, słonecznie, dość ciepło. No już widać, że ta przyroda coraz bardziej rwie się do życia. Myślę, że pokażemy Wam co nieco, jak wygląda nasz ogród warzywny w tym momencie. Ale to później, bo najpierw mam do Was wielką prośbę. Już 1 marca swoją premierę na YouTubie ma nowy kanał, PRZEkanał. Tworzy go Bartłomiej Graczak oraz ja, a także kilka innych osób, które nam pomagają. Bardzo, bardzo Was zachęcam do tego, żebyście ten kanał zasubskrybowali. Oczywiście link do niego znajdziecie w opisie na dole. To jest nasza wielka przygoda. Chcemy po prostu stworzyć takie miejsce w internecie, jakiego jeszcze nie ma. Wszystkiego możecie się dowiedzieć właśnie z tamtego kanału. Mamy tam już pewien film, który opowiada, czym ten kanał będzie, a także dwa pierwsze komentarze o CPK oraz o proteście rolników, a więc bardzo gorących tematach. Zachęcam Was, wejdźcie tam, kliknijcie subskrypcję, oglądajcie te filmy, no i powiedzcie, co o tym myślicie. Ale dość już tych wstawek, lecimy na nasze pole.
Kochani, ja przyniosłem, są doniczki, no w zasadzie takie wielodoniczki nawet, jeszcze nie rozpakowane, gotowe niedługo do wysiewu, nowe. Trochę ich tutaj mamy, dwa zestawy takie po dwie sztuki. Tu jest chyba 36 w tych dwóch i w tych 36, a więc myślę, że na dzisiaj starczy. Tutaj mamy ziemię do wysiewu, taką z włóknem kokosowym. No ale samym wysiewem to zajmie się już Ola. No dobrze kochani, to tak jak mówiłem, idziemy teraz, zobaczymy trochę, co tam słychać w naszym ogrodzie warzywnym. Pamiętacie pewnie, tylko furtkę otworzę, pamiętacie pewnie, że sadziliśmy przecież cebulę ozimą i czosnek ozimy. No i to jest taka zagadka, czy on wszedł, czy nie wszedł. Jak widzicie, ciepło już jest, dużo wilgoci, dużo wody stoi nawet, może tam później pokażę trochę, jak ta woda stoi niedaleko nas. No ale teraz idziemy tutaj do naszego ogródka warzywnego, trochę tak naokoło i zaczniemy od czosnku. Pokażę Wam, czy nasz czosnek już wszedł. Zobaczcie. O proszę. Czy coś tutaj widać? No widać, widać. O tutaj pierwszy czosneczek, tutaj obok drugi. No trochę tego jest. Jak się tak przyjrzeć po kolei, no to widzicie na pewno, mam przynajmniej taką nadzieję, że tu widać, może będę palcem pokazywał. Nieładnie, ale zawsze lepiej niż nie zobaczyć nic. O tutaj proszę, jest czosneczek. Tutaj jest czosneczek. Tutaj, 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 tutaj. Gdzie jeszcze? A przyjdziemy trochę. O, tutaj, tutaj. Tam dalej troszkę większy. No trochę ich jest. Także radość całkiem spora, no bo jednak bardzo, bardzo na ten czosnek liczymy. W tamtym roku, pamiętacie, on nam tak trochę się udał, trochę się nie udał. Robiliśmy go o w tamtej grządce. No ona, widzicie, już się rozpada trochę, trzeba coś z nią zrobić. No i był taki, jaki był. Ale teraz mamy nową, lepszą. O, zobaczcie. Ewidentnie lepsza. Więc mam nadzieję, że tutaj powstanie już prawdziwy czosnek, który będzie można podzielić na ząbki i no będzie go naprawdę dużo, bo cała ta grządka właśnie jest nim obsadzona. Ale my idziemy dalej, idziemy do cebuli. Cebula jest już troszkę większa. O, zobaczcie, jaka grządka. Ona też jest cała przeznaczona na jedną uprawę i tą uprawą jest właśnie cebula. I tutaj też wam będę pokazywał palcem, już trudno. Tutaj proszę pierwsza cebulka, tu druga, tutaj, Tutaj, gdzie jeszcze? Proszę bardzo, tutaj, tutaj, no po kolei, tutaj, tutaj, tak jak rządki pokazują. Tam dalej widzicie już te szczypiorki są troszkę takie większe. No jest radość, jest radość. Nie będę ukrywał. Mam nadzieję, że to wszystko urośnie, że będzie odpowiednio nawodnione, że tej wody nam w tym roku nie zabraknie. No bo jest naprawdę ta susza nas wtedy wykończyła. Ale woda, to idziemy, pokażę wam tej wody trochę. A po drodze opowiem trochę może o tym, co tam się działo, bo ostatnio Ola wam powiedziała, że przecież ja taki zmarnowany siedziałem w tej chacie. No i rzeczywiście trochę mnie wykończyło chyba coś. Trochę mnie choróbsko wzięło. Noc miałem taką nieprzespaną całą, spowodowaną po prostu no tym, że dzieci też płakały, nie będę ukrywał. No i musiałem się przenieść do innego pokoju. Nieprzespaną też dlatego, że filma wam montowałem do chyba trzeciej czy czwartej w nocy. No i jak mnie obudziły dzieciaki po pół godzinie czy godzinie, to już była katastrofa. No i poszedłem spać do takiego zimnego pokoju i trochę przemarzłem, no może głupie to było. No ale tak było, no i wiecie, no ja trochę przemarzłem. No i mnie poskładało i już nie wyszedłem niestety na następny dzień. Takie życie. Ale już jest lepiej, doszedłem do siebie w miarę szybko, dzień, dwa i jest dobrze. A tymczasem zobaczcie, ile tu jest wody. O proszę, ile wody. Woda stoi normalnie, jeszcze nie do końca pozbierane drewno tam też. No niestety. I to nie wszystko, to nie wszystko, bo tutaj spróbuję trochę wejść delikatnie, bo jest mokro, ja kaloszy jeszcze nie założyłem akurat. Ale idziemy, idziemy, idziemy i zobaczcie. Tutaj, proszę, no woda stoi. Normalnie na łące stoi woda. Także tak to wygląda. Wracamy. No i jeszcze kończę. Oj, oj, oj. Trochę mokro. No i jeszcze kończąc, kochani, no to pamiętacie, że miałem też te perypetie z kolanem. No i rzeczywiście to kolano mnie mocno bolało. Trochę je sobie uszkodziłem właśnie tutaj na siedlisku. Jakoś mi coś tam się przeskoczyło chyba po prostu. No ale trochę czasu minęło. Brałem taki środek, taki, to jak to się nazywa, kolagen. Kolagen w płynie. No i brałem sobie ten kolagen, piłem go, smarowałem maścią z żywokostem. No i trochę czasu minęło. Odciążyłem oczywiście to kolano. No i już oczywiście nie jest idealnie, ale jest naprawdę całkiem nieźle. Mogę normalnie chodzić, funkcjonować. No i ten kanał, o którym wam wspominałem, PRZEkanał też współtworzyć. A jest tam dużo roboty. Byliśmy między innymi na protestach rolników w Dorohusku czy w Marianowie. Trochę jeździmy też po Polsce. No także czasu nie ma, doby brakuje. Ale siedliska też nie można zaniedbywać. Dlatego wracamy tutaj.
Jesteśmy już na podwórku i zaraz trzeba wysiewy robić, no bo kiedy, jak nie teraz?
Cześć kochani, mam ze sobą nasiona, robimy wysiewy. No niestety nie będę robiła wysiewów tego wszystkiego, jak się domyślacie, ponieważ mamy dopiero przełom lutego i marca, ale coś tutaj się znajdzie, co można już wysiać, a mianowicie piękna torba. Odkładamy na później, będziesz czekała do marca. Dzisiaj będziemy wysiewać paprykę, papryczkę habanero i roszponkę. Niestety chciałam też porę, ale gdzieś zagubiłam nasiona, nie wiem gdzie one są, no. Będę szukać, trudno. Wiecie co, no korzystam z tej książki Info Uprawy. Przeczytałam sobie terminarz siewu na luty i no niektóre rzeczy po prostu będę wysiewać. Większość sobie odpuszczę, dlatego że po prostu wolę, żeby mi te siewki nie wybiły, nie były takie wyciągnięte od tego słońca. Na pewno pomidory, z pomidorami poczekam na marzec, na połowę marca. Cebulę mamy posadzoną już taką zimową, na jesieni. Czosnek tak samo, więc to jest w porządku. Jedyne co mogłabym gdzieś jeszcze taką cebulkę, chyba dymkę miałam, ale nie wiem gdzie ona jest, gdzieś tam mi zniknęła, więc na razie dzisiaj zrobimy te trzy, ale myślę, że będzie dobrze. Tak jak już Wam Marcin mówił, mamy taką ziemię do wysiewów z włóknem kokosowym. Ona jest jakoś tam wzbogacona o jakieś tam dodatkowe substancje, jakieś tam lekkie nawozy po to, żeby fajnie te siewki rosły i żeby potem to wszystko miało z czego korzystać. Nie wiem, czy tutaj są jakieś takie dodatkowe substancje, które pochłaniają wodę, jakieś hydrolaty czy coś takiego. Czasami to jest, a czasami nie ma. W tym chyba nie ma. W tym roku kupiłam sobie za jakby namową mojej mamy, można powiedzieć, no za radą bardziej, takie właśnie mini szklarenki. Już Wam pokazuję. Moja mama kupowała to, właściwie mój tata kupował to w takim po prostu pobliskim sklepie ogrodniczym. Ja akurat kupiłam to na Allegro, ale generalnie to jest wszystko to samo, więc... No i zobaczcie. Akurat ja tutaj mam taki komplet. Taki sobie wybrałam, bo są różne. Mam tu taki komplet. Pojemniczek z takimi specjalnymi wypustkami. To jest fajne, bo nie wszystkie pojemniki to mają na rozsady. Na początku jakby przykrywa się przykrywką tak, żeby było jakby na sztywno, żeby była tylko malutka szparka powietrza. A później, jak już te nasionka wykiełkują, to można przekręcić to wieczko i umieścić tutaj. Wtedy jest taka większa szpara i nie ma aż takiego zaduchu w środku. Do tego pojemniczka wkładam sobie o takie pyk rzeczy. I proszę bardzo, mam tutaj 18 miejsc.
Tu tak samo. No i tak jak mówiłam, o. I tu jest to wieczko i przykrywam najpierw w ten sposób, żeby to było tak ściśle, na ścisło, a później przekręcam sobie i tutaj trafiam. O, jest taka szpara. I faktycznie jest więcej tego przewiewu. I tak właśnie będziemy dzisiaj robić. <clears throat> Trochę pokasuję, ale taki czas. Zaczynamy. Nie mogę się strasznie doczekać tej wiosny, bo już po prostu ta zima mi tak ciąży. Nie jest tak źle, bo wiecie, teraz jest ciepło i w ogóle, ale dzień tak się szybko kończy, że to jest coś niesamowitego. Więc ja już tylko po prostu czekam, odliczam, kiedy w końcu będzie ciepło, kiedy będzie ta wiosna, już nie będzie tych kurtek, będzie można siać, sadzić. Chociaż pracy to jest naprawdę dużo. Ale jakoś to ogarniemy, prawda? No dobrze, że Marcin powiedział, żebym wzięła dwa woreczki, bo miałam zamiar wziąć jeden. Ale powiem Wam, że to jest pojemne. Te pojemniczki są wbrew pozorom pojemne. Jeszcze tutaj trochę. O. Nie, no fajna jest ta ziemia, taka puszysta, lekko wilgotna, trzeba ją na pewno będzie podlać. Nie ma tutaj jakichś wielkich takich kawałków, czasami drewna czy czegoś, to się zdarza. Marcin Wam mówił na pewno przed chwilą, coś tam słyszałam a propos jego projektu. Oni tam naprawdę robią takie, wiecie, analizy różnych sytuacji. Pytają ludzi z każdej strony o jakieś rzeczy, o zdanie. Więc bardzo się z tego powodu i Marcin cieszy, i ja też się cieszę, bo widzę, że on jest szczęśliwy i naprawdę widzę, że odwalają kawał dobrej roboty. Mam nadzieję, że zajrzycie tam do nich, obejrzycie, co robią. Dacie znać, czy Wam to się podoba. No i że zostawicie łapkę w górę albo subskrypcję. Byłoby nam naprawdę bardzo, bardzo miło, bo chcielibyśmy dotrzeć do jak największego grona odbiorców, żebyście mogli po prostu korzystać z tych fajnych treści. A tymczasem już sobie otworzyłam paprykę Yolo Wonder. To jest papryka słodka, czerwona. Stanowisko, wiadomo, gleba żyzna, próchnicza, bla, bla, bla. Odmiana plenna o owocach ciemnozielonych do intensywnie czerwonych, grubościenna. I o to nam właśnie chodzi. I ja teraz sobie będę tutaj wrzucała po dwa nasionka do każdego i zrobię sobie taki rządek.
No fajnie też, że ogólnie już nam się trochę ta sytuacja, że tak powiem, zdrowotna poprawiła, ponieważ Marcin już lepiej się czuje. Ja też byłam trochę chora, ale na szczęście już jest lepiej, więc cieszę się z tego powodu. Mam nadzieję, że teraz już w ogóle będzie lepiej, chociaż trzeba o siebie zadbać, naprawdę, bo to do niczego dobrego nie prowadzi. Człowiek tylko dojedzie i tyle z tego. Trzeba o siebie dbać, wy też o siebie dbajcie. Zdrowie jest najważniejsze, bo bez zdrowia to nie ma nic. Sami dobrze wiecie. I ja teraz te nasionka przysypuję małą taką warstewką ziemi i zaraz to będziemy też podlewać. Dobra. Jeden rządek papryki Yellow Wonder zasiany. Teraz będziemy siać habanero żółte. Tak się zastanawiam, kto u nas to habanero <laughs> będzie tak jadł. Ja lubię ostre rzeczy, ale Marcin to tak niekoniecznie, więc może będziemy robić jakieś ostre sosy. Ale zobaczymy, wyrośnie, nie wyrośnie. Niestety jest jeden, że tak powiem, przypał, <laughs> ponieważ zostawiłam takie nasionka z tej papryczki takiej podłużnej u nas w mieszkaniu. Zapomniałam wziąć, więc po prostu będę musiała to dosiać w późniejszym terminie, jak już będę miała te nasionka. Ponieważ tamta papryka była naprawdę bardzo dobra. Zostawiłam sobie nasionka i myślę, że spokojnie one wykiełkują i też będą takie fajne jak w tamtym roku. Ja te nasionka wtedy pozyskałam po prostu ze sklepu, że tak powiem. No poszłam, kupiłam paprykę jedną, zjedliśmy tę paprykę i potem po prostu chyba wsadziłam do ziemi i tyle. I to wykiełkowało i naprawdę dużo wykiełkowało tych nasion, więc było bardzo spoko. Fajniej dojrzewała, nawet już w siatce takiej szmacianej w kuchni. Jak już było zimno, to wiecie, ja po prostu to zerwałam na jesieni, żeby mi się to nie zmarnowało, takie zielone papryki i one naprawdę elegancko doszły, były czerwoniutkie i bardzo smaczne i pyszne i mi się to bardzo podobało. No i kochani, mamy już to wszystko posiane, teraz wystarczy tylko to podlać i postawić na ciepły parapet. Najlepiej jakby było dużo słońca, wiadomo, taki południowy. U nas jest sporo takich dobrych parapetów, więc będziemy z tego korzystać. Wolę sama wysiać niż kupić siewki. Po co mam to robić, skoro to nie jest aż takie trudne. Nie jest z tym jakoś dużo roboty. Potem tylko przesadzić i już. I do ziemi. Chciałoby się jeść pyszne rzeczy, to trzeba sobie to ogarnąć. Wiadomo, no, jeśli są jakieś takie sytuacje trudne, że nie mamy tych rozsad, bo coś tam się wydarzyło, nie wzeszły albo po prostu człowiek był chory i nie mógł tego zrobić. Okej, wiadomo, można kupić, no czemu nie? Ale ja na przykład wolę robić to sama. Podlewamy. Uch, trochę za dużo. Dobra, super. Trochę mi się odsłoniło. Gdzie niegdzie, więc dokładam.
Dobra, wszędzie troszkę dorzuciłam, jest ok. Posiane, podlane, teraz to zasłaniam i już gotowe. Teraz tylko na okno i będzie kiełkowało. Kochani, pierwsze siewki posiane, teraz niech pięknie kiełkują, trzymam kciuki. Czekam na marzec, ta torba też czeka, już się nie może doczekać. Jeśli chcecie, to zostawiam Wam tutaj na dole w opisie link do tego właśnie pojemnika, bo muszę powiedzieć, że jest naprawdę bardzo fajny i polecam go. Oczywiście plastik jest taki trochę cienki, ale jeśli będzie się z tego delikatnie i spokojnie, normalnie korzystało, to może to posłużyć przez naprawdę kilka sezonów. Dziękuję Wam bardzo, że byliście z nami. Dajcie znać w komentarzach, czy Wy już też coś siejecie, czy czekacie na marzec i kwiecień. A jeśli nie obejrzeliście naszego ostatniego filmu, to koniecznie kliknijcie tutaj i zobaczycie, jak sobie sama dawałam radę z dzieciakami na wsi, kiedy Marcin po prostu był chory. Trzymajcie się, do zobaczenia, zdrowia, pa pa!